Na Stadionie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim ósmego września odbyły się gminne zawody sportowo-pożarnicze. Do rywalizacji stanęło trzynaście drużyn męskich i dwie żeńskie. W upale przy pełnym słońcu druhny i druhowie walczyli o zwycięstwo w dwóch konkurencjach. Dla uczestników zawodów była to wyjątkowa okazja, aby sprawdzić swoje umiejętności, a dla mieszkańców, by zobaczyć w akcji lokalnych strażaków.
Zawody są podzielone na dwie konkurencje. Pierwsza konkurencja to jest sztafeta, składająca się z dziewięciu odcinków po pięćdziesiąt metrów i drugie, druga konkurencja to jest ćwiczenie bojowe.
Super emocje, fajny dreszczyk emo- emocji. Biorę w tych, zawodzie, w tych zawodach udział po raz pierwszy i cieszę się, <laughs> że biorę w nich udział.
Jak konkurencja, jak, nie wiem, wytrzymałość, zadanie do wykonania.
Super. No jest taka, to jest taka forma też sprawdzenia się fizycznie i, i emocjonalnie też. Także
Czyli bierze Pani udział po raz pierwszy w tych zawodach.
tak, zgadza się.
I co, będzie kontynuacja?
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak.
Wiem, że jesteście drużyną, która jest typowana do zwycięstwa w dzisiejszych zawodach. Z czego to wynika? Ciężko trenujecie?
No tak, przed zawodami starałyśmy się często spotykać i, i ćwiczyć, także no zobaczymy, <laughs> jak te ćwiczenia y, nas ulokują. <laughs> Ale fajnie, że jest druga też drużyna żeńska i super, tak jak jest jeszcze, jeszcze, jeszcze jest ten dreszczyk y, rywalizacji.
Dzięki gminnym zawodom sportowo-pożarniczym lokalne jednostki nie tylko weryfikują swoją sprawność, ale mają szansę się zintegrować.
Na szesnaście drużyn, które są na terenie gminy Sędziszów Małopolski, startuje trzynaście, trzynaście drużyn, więc no jest to, myślę, że spo, spora część. No tak, z drugiej strony przykro jest, że te trzy drużyny nie zmobilizowały się i nie udało się im wystartować.
Zmaganiom strażaków przyglądał się między innymi zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ropczycach brygadier Bogusław Drozd, który przyznał, że zainteresowanie pożarnictwem i służbą w jednostkach O S P wzrasta, a to napawa optymizmem na przyszłość.
Co roku na naszym powiecie odbywają się takie zawody sportowo-pożarnicze w każdej gminie i co dwa lata zawody powiatowe i zawsze jest pełne obłożenie. Praktycznie każda jednostka wystawia jedną lub nawet dwie drużyny do tego, aby tutaj brać udział w tych zawodach sportowo-pożarniczych.
Państwowa Straż Pożarna wspiera działania O S P.
Przy tych zawodach jak najbardziej jesteśmy tutaj, wystawiliśmy tutaj zespół sędziowski i na każdych zawodach sportowo-pożarniczych wystawiamy zespół sędziowski i, i Sędziujemy, ale także pomagamy, tłumaczymy. Jesteśmy wspólnie z druhami na zawodach, a oni są bardzo często z nami przy działaniach ratowniczo-gaśniczych.
W grupie drużyn żeńskich zwyciężyła O S P Czarna Sędziszowska, która odebrała nagrodę tysiąc pięćset złotych, a drugie miejsce zajęły panie z O S P Cierpisz, którym przyznano tysiąc złotych. Wśród mężczyzn pierwsze miejsce i nagrodę dwa i pół tysiąca złotych odebrała jednostka O S P w Cierpiszu, drugie miejsce i dwa tysiące złotych O S P Czarna Sędziszowska, a trzecie miejsce i tysiąc pięćset złotych O S P w Boreczku. Wszystkie drużyny otrzymały za udział w zawodach po pięćset złotych. Najlepsze jednostki odebrały z rąk burmistrza również puchary.